Do hymnu państwowego. Mateusz Jączak, Andrzej Karpiński, Wiola Mutko, Łukasz Staruk, Mateusz Świacki, Kevin Wiertel, Tam Łukasz. Krzysztof Zawisz, Natalia Żelepin. To są absolwenci Zasadniczej Szkoły Zawodowej. A teraz zapraszam Artur Mikowski i Radosław Skórko. Są to absolwenci ze szkoły przysposabiającej do pracy. Karolinkę Dobrowolską, Ewę Domańską, Emila Grabca i Rafałka Puciatę. Są to absolwenci ze szkoły przysposabiającej do pracy. Wychowawcą Zasadniczej Szkoły Zawodowej jest pani Iwona Dejnakowska. Wychowawczynią Szkoły Przysposabiającej do Pracy pani Zofia Polito. Wychowawczynią Szkoły Przysposabiającej do Pracy jest pani Ewa Dziekońska-Piła.
Moi drodzy, witam wszystkich zgromadzonych na uroczystości zakończenia roku szkolnego. Witam gościa, panią Alicję Kamińską, radną Starostwa Powiatowego w Kętrzynie. Witamy bardzo serdecznie.
Witam również nauczycieli, rodziców i Was, drodzy uczniowie. Moi drodzy, spotykamy się dziś w ten piękny, słoneczny dzień, aby podsumować kolejny już miniony rok szkolny. Rok ten obfitował w liczne sukcesy, uroczystości, inicjatywy nauczycieli i Wasze, drogie dzieci. Każdy dzień przynosił różne działania całej społeczności szkolnej. Te wszystkie nagrody, które za chwilę otrzymacie, są rezultatem ciągłego Waszego rozwoju i są dowodem dużego stopnia posiadanej wiedzy. Osiągnęliście to dzięki nieustającej pracy własnej, ukierunkowanej przez Waszych nauczycieli oraz rodziców, za co im w szczególności w Waszym imieniu bardzo, bardzo dziękuję. Nauczyciele włożyli wiele wysiłku, abyśmy dzisiaj mogli spotkać się i z czystym sumieniem stwierdzić, że w tym roku szkolnym wspólnie osiągnęliśmy sukces edukacyjny. Za chwilę otrzymacie świadectwa ukończenia kolejnej klasy. Dokument ten jest dowodem na skuteczność Waszych działań i ciężką całoroczną pracę. Chciałabym teraz <laughs> zwrócić się do naszych absolwentów, z którymi wspólnie spędziliśmy kilka, ostatnich kilka, a nawet kilkanaście lat. Zacytuję wiersz Leopolda Staffa pod tytułem Most. Nie wierzyłem, stojąc nad brzegiem rzeki, która była szeroka i rwista, że przejdę ten most, spleciony z cienkiej, kruchej trzciny, powiązanej łykiem. Szedłem lekko jak motyl i ciężko jak słoń. Szedłem pewnie jak tancerz i chwiejnie jak słoń. Nie wierzyłem, że przejdę ten most. I gdy stoję już na drugim brzegu, nie wierzę, że przeszedłem. Wy, drodzy absolwenci, właśnie taki most przeszliście. Jesteście po drugiej stronie. Most, którym szliście przez te lata, miał was doprowadzić do kolejnej ścieżki życia. Mam nadzieję, że idąc po, po, po tym moście, zbieraliście po drodze wszystko to, co najlepsze, czyli wiedzę, umiejętności, rozwinięte uzdolnienia i właściwe zasady, którymi należy kierować się każdego dnia. Przez wszystkie wspólne lata głównym celem wszystkich nauczycieli i rodziców było ukształtowanie młodego człowieka potrafiącego poradzić sobie w życiu, umiejącego stawiać sobie cele i dążyć do ich osiągania. Mam nadzieję, że nam się to udało, a w waszym dorosłym życiu przychylne wiatry będą wiały dla was w dobrym kierunku i codziennie świeciło dla was słońce. Mam również nadzieję, a właściwie jestem przekonana, bo dzisiejszy dzień będzie na tyle wzruszający, że wiem o tym, że będziecie dobrze wspominać czas spędzony w naszej szkole i z chęcią odwiedzicie swoich nauczycieli i kolegów, których dzisiaj pożegnacie. Dzisiaj w szczególny sposób wyróżnimy uczniów, którzy uzyskali najlepsze wyniki nauczania, wyróżnili się swoim zachowaniem i postawą. Jest to największa radość dla każdego nauczyciela móc wyróżnić najlepszych. Jest to duma także dla rodziców, Że ich dziecko osiągnęło najlepsze wyniki. Dziękuję, dziękuję wszystkim nauczycielom za tworzenie dobrej szkoły, przyjaznej, a zarazem wymagającej, za tworzenie klimatu współpracy, wzajemnego szacunku i dialogu. Dziękuję nauczycielom za inicjatywę, zaangażowanie i wsparcie uczniów oraz ich rodziców w ich codziennym życiu. Sądzę, patrząc na wyniki nauczania, postawę uczniów i ich oceny z zachowania, że możemy kolejny rok zaliczyć do udanych i satysfakcjonujących. Dziękuję również pracownikom administracji i obsługi za pomoc i wsparcie w codziennym życiu szkolnym. Dziękuję także rodzicom za wsparcie naszych działań w procesie edukacyjnym, za życzliwość, za wyrozumiałość. Dzięki naszym wspólnym działaniom dążymy do jednego z ważniejszych celów. Chcemy wychować dzieci na mądrych ludzi, radzących sobie w każdej sytuacji. Bez waszej pomocy i wsparcia, drodzy rodzice, nie byłoby to możliwe. Gronu pedagogicznemu i wszystkim uczniom życzę, aby czas wakacji był czasem efektywnego odpoczynku, czasem nabierania sił do dalszej nauki. Wakacje to zarazem beztroska, stan relaksu, a czasami nawet leniuchowania. Leniuchujcie zatem, ale nie zapominajcie, że wakacje to również czas podróżowania, poznawania nowych miejsc, nowych ludzi. Wykorzystajcie więc ten czas optymalnie, najprzyjemniej jak tylko potraficie. Życzę, aby wakacje, ten długo oczekiwany czas, dały wszystkim dużo radości, pomogły zregenerować siły i pozwoliły z ochotą i zapałem spotkać się za dwa miesiące. Absolwentom zaś życzę, aby nowy etap życia, w który właśnie wkroczyliście, pozwolił Wam dalej rozwijać swoje umiejętności i efektywnie przyczynił się do Waszego rozwoju. Wszystkiego dobrego. Dziękuję bardzo.
Szanowna Pani Dyrektor, nauczyciele, wychowawcy, drodzy uczniowie i rodzice. W imieniu starosty, zarządu powiatu oraz swoim pragnę serdecznie podziękować wszystkim Państwu za całoroczną pracę na rzecz naszej powiatowej oświaty. Drodzy nauczyciele i wychowawcy, swoim talentem pedagogicznym, wiedzą fachową dowiedliście, że dla swoich uczniów jesteście najlepszymi przewodnikami do zdobywania wiedzy, umiejętności, kształtowania postaw, a także drodze ku dorosłości. Dziękujemy Wam za trud, wytrwałość i sumienną pracę oraz wielkie serca, jakie macie dla swoich wychowanków. Na ręce Pani Dyrektor składam symboliczny bukiet jako symbol wdzięczności dla całej Rady Pedagogicznej.
Drodzy uczniowie, serdecznie gratuluję wysokich wyników w nauce, wspaniałych osiągnięć w różnych dziedzinach i życzę dalszych sukcesów oraz cudownych, bezpiecznych i słonecznych wakacji. A tegorocznym absolwentom życzę szczęścia, pomyślności, realizacji zamierzonych celów, planów i wszystkiego dobrego w dorosłym życiu. Szanowni Państwo, mam w dniu dzisiejszym również ogromną przyjemność wręczyć listy gratulacyjne i skromne upominki dla uczniów Państwa ośrodka, którzy w roku szkolnym dwa tysiące piętnastym szesnastym uzyskali bardzo dobre wyniki w nauce, z życzeniami dalszych sukcesów od starosty kętrzyńskiego pana Ryszardy, Ryszarda Niedziółki. Zapraszam Wiolettę Muczko, Natalię Żelepin, Sylwię Magnuszewską i Dominika Świerskiego. Dziękuję Państwu i życzę wszystkim bezpiecznych, spokojnych wak- wakacji i powrotu do pracy we wrześniu z nowymi siłami, z zapałem. Wszystkiego dobrego.